O tytuł Instruktora Roku Małopolski walczyć będą instruktorzy z całego województwa. Współzawodnictwo mające wyłonić najlepszego i najlepszą z nich już w maju. Rok 2010 to czas organizacji imprezy w Małopolskim Ośrodku Ruchu Drogowego w Nowym Sączu. Co rok impreza odbywa się albo w Krakowie, albo w Tarnowie, albo właśnie w naszym mieście. W Nowym Sączu gości zatem co 3 lata. W Małopolsce to już 7. edycja.
Zawody polegają na sprawdzeniu wiedzy teoretycznej i również praktyczne posługiwanie się tym pojazdem, również z miejsca instruktora, gdzie kierowca w jednej z konkurencji będzie miał oczy zasłonięte i instruktor musi zdalnie sterować tym uczniem, takim ślepym kierowcą, mówiąc dokładnie, podając polecenia, tak jak w pracy codziennej, i ten kierowca musi pokonać trasę.
Instruktor nauki jazdy w powszechnej opinii to zawód obarczony jednym z najwyższych współczynników stresu. Jeśli my, kierowcy, denerwujemy się czasem na widok samochodu nauki jazdy, pomyślmy, co odczuwać musi sam nauczyciel.
Jest to, powiem szczerze, zawód jeden z najtrudniejszych. Ja to porównuję do takiego rewolwerowca, kto jest szybszy, czy instruktor, czy uczeń. Bo często się zdarza, że instruktor mówi skręcamy w prawo, uczeń myli kierunek, skręca w lewo. Czy nie włącza odpowiedni kierunkowskaz, czy gdzieś nie popatrzy w lusterko. Szybka reakcja kierownicą, instruktor musi być jeszcze szybszy. Także reakcja instruktora musi być zdecydowana i bardzo szybka.
Do współzawodnictwa stanie zapewne wielu instruktorów i instruktorek nauki jazdy z całego województwa małopolskiego. Zwycięzcy będą musieli pokonać innych zawodników w takich konkurencjach jak sprawdzian wiedzy teoretycznej, umiejętności praktyczne prowadzenia samochodu czy skuteczne udzielanie pierwszej pomocy.
Jak co roku służy to przede wszystkim temu, żeby po prostu wypromować najlepszego instruktora, najlepszych instruktorów, żeby ranking potem opublikować, żeby ludzie, którzy chcą robić prawo jazdy, mogli trafić do najlepszych szkół, do najlepszych instruktorów, którzy po prostu gwarantują swoją wiedzą, gwarantują swoimi umiejętnościami to, że wypuszczą potem dobrego kierowcę na drogę.
Oprócz nagród rzeczowych zwycięzcy otrzymają też tytuł Instruktora Roku 2010 województwa małopolskiego wraz ze złotą, srebrną lub brązową elką, odznaką, którą dumnie obwozić będą po ulicach swojego miasta na szkoleniowym samochodzie. Będzie to miało także dla najlepszych wymierne korzyści promocyjne. Do tej branży, jak do wielu wcześniej, zawitał kryzys oraz niż demograficzny. Jakość usług staje się coraz ważniejsza w sytuacji, gdy szkolących się jest coraz mniej.
No właśnie, zapraszamy wszystkich, nie tylko sąsiadów tutaj z okolicznych bloków, ale wszystkich sądeczan. Zapraszamy wszystkich Małopolan, zapraszamy na tę imprezę. Myślę, że będzie tutaj samemu konkursowi towarzyszyło jeszcze szereg imprez. Będziemy chcieli zrobić wystawę starych samochodów. Będziemy chcieli również zaprezentować nowe samochody z firm, z którymi współpracujemy. Będzie można na pewno skorzystać tutaj i przejechać się samochodem z zamontowanymi kółkami na troleje, będzie można na pewno spróbować swoich sił z talerzem Stewarta, czy ewentualnie będziemy mogli zasymulować również jazdę po użyciu alkoholu, jak powiedziałem, zasymulować, czyli przejazd w alkogoglach.
Zwycięzcy na szczeblu wojewódzkim spotkają się podczas zawodów ogólnopolskich. Finał ogólnopolski w tym roku odbędzie się po raz 11. W roku 2010 imprezę gościć będzie u siebie Białystok. My już teraz w imieniu organizatorów zapraszamy instruktorów z całego województwa wraz z rodzinami oraz wszystkich sądeczan na tę pasjonująco zapowiadającą się imprezę. Przypominamy, odbędzie się ona 16 maja 2010 roku w Małopolskim Ośrodku Ruchu Drogowego w Nowym Sączu.